Co miesiąc niezapomniana przygoda. Skorzystaj z wiedzy ekspertów. Poznaj nowe metody. Wybierz się z nami na spotkanie ze wspaniałymi rybami. Tylko teraz i tylko u nas. Wartościowe prezenty dla prenumeratorów. Wędkarstwo moje hobby. Czasopismo i film.
Tak się łapie. Jakąś ma twarz inną.
Taką wkurzoną ten twój ma twarz.
Kówkę taką nawet.